Witam was serdecznie, moi drodzy, na nowym filmiku, tak, kolejny filmik, tak, to nie jest żart, tak mówię zupełnie na poważnie, tak, bo ja kupiłem tą rzecz wczoraj w sklepie, tak, a dzisiaj, skoro sklep zamknięty, tak, ja dzisiaj nie szedłem, bo sklepy są zamknięte, to mówię, musi być filmik z tej rzeczy, koniecznie, bo wiecie, że z takiej rzeczy robię filmy, tak, a testingi wiecie, że są rzadko u mnie, tak bardzo rzadko. Ostatnio był testing na pewno tego, no, czekoladki jakieś było, bo wiecie, że testing był ostatnio, już nie pamiętam czego, już nawet nie pamiętam, co my testowaliśmy, ale wy ten filmik macie na YouTube, na Instagramie, zachęcam do oglądania, bo oczywiście ten filmik tak dotyczy tej rzeczy, tak, czyli Yummy właśnie Chief Incredible właśnie Raspberry, tak, czyli właśnie malina, podobno ma być malinowa, zresztą sam wygląd wygląda na malinowy, więc mam nadzieję, że będzie malinowe, mam nadzieję, że to będzie smaczne oczywiście, bo oczywiście tego filmu nie miało być w ogóle, tak, bo z tej rzeczy nie miałem robić filmu, tak, bo wiem, że lubię nowości, wiem, że lubię nowe rzeczy, z wami, z tobą, z sobą, ale no bez przesady, tak, no ale skoro ma być filmik, no to niech jest, nie? Bo nasze sprawy też to będą, to co powiem tutaj na ten temat, to powiem na poszczególne tematy, ale wiecie, że głównym tematem filmu jest testing tego żelka, tak? Ale czy nie wiem, czy żelki, taka bardziej taka guma, tak? Taka guma w postaci patyka. No ale mam nadzieję, że to będzie dobre, tak? Bo kiedyś jadłem wiśniowe już, tak? Jadłem wiśniowe, jadłem, no wiśniowe na pewno jadłem nieraz, więc tam to było smaczne, a czy to będzie smaczne, zobaczymy, tak przekonamy się razem, tak? Miałem się przekonać sam, no ale przekonamy się razem, tak? Bo czego by nie, prawda? A wiecie, że ja lubię filmiki tak z wami robić, tak? Wiem, że wam się to też podoba. Bo ja wiem, że na Instagramie tych filmików nie macie. Oczywiście tych najnowszych, to co nagrałem wczoraj i dzisiaj setupu Black Shift, ale ja je wydam na Instagramie, jak będę mógł, a na YouTubie je macie do zobaczenia. Ten filmik będzie na YouTubie, wiadomo, na początku na YouTubie, a później jak będę mógł, to na Instagramie też go wydam. Więc dzisiaj otrzymacie ode mnie ten filmik, tak, poprzedni na temat etapów i na temat wolnych hashtag i otrzymacie jeszcze ode mnie, aha, 4, jo, 4, bo te macie na YouTube, tak, a na Instagramie dostaniecie aż 4 filmy, bo wiecie, że bo 3 typowe, tak, 3 typowe, w tym to, plus czwarty widokowy, tak, będzie z tym widokiem chmur, nie? No właśnie. Bo na YouTube to macie, tak, ja wiem, na YouTube to macie do streamingu, do zobaczenia, oglądania. Wiem, że oglądacie niektórzy, więc bardzo mnie to cieszy, ale ten filmik też będzie na YouTube i na Instagramie, jak będę mógł go wydać, dobrze? Więc spokojnie wtedy to będzie. To nie zginie, to będzie. Filmik o etapach, tak macie na YouTubie, tak? Na Instagramie on będzie, spokojnie. Za godzinę, no tak za pół godziny, w sumie za pół godziny ja dam posty na YouTubie, to co dam, to dam. Dzisiaj będą typowe posty, czyli dzisiaj twórczych nie będzie, ale będą typowe posty, tak? Czyli no jakieś, no typowe wiecie, o jakie chodzi, nie? Typowe to typowe. No właśnie, sześć typowych, tak? Codzienności, kolażowe, tak? Jakieś tam, coś tam, coś tam wybiorę, tak? To z czego zrobiłem dzisiaj zdjęcie, tak? Czy tam z wczoraj, tak? Ja to dam na YouTube, tak? W formie 6 postów, zachęcam do oczekiwania, bo te posty będą, to te co będą, to będą. Paznokcie to będą pajetować, ale trudno, bo ja muszę sobie je obciąć ogólnie, ale to nie na odcinku, wiadomo, nie? <laughs> No właśnie. Więc sorry za moje paznokcie, ale no muszę je obciąć, nie? Za jakiś czas, najlepiej po umyciu, bo ja się myłam przed chwilą, więc najlepiej po umyciu. No i będę musiał, nie? No właśnie, bo to nie może tak wyglądać dłużej, nie? Ale oczywiście to nie jest temat filmu, tak? Ty musisz tu pajcować na topiki, tak nago rozumiem. Goliaty w dupkę?
No. To nie do was, nie? Do dżungli chcę iść, nie? No. Ten paprotek, nie? No. Dobra, mniejsza o to, tak, i nasze rzeczy są takie, tak, na początku, tak, bo poprzedni filmik ja powiedziałem, że już na YouTube on jest, nie? Na Instagramie on będzie, spokojnie, tak, widokowie macie na YouTube, tak, te filmiki, co wczoraj nagrałem dla was, tak, i dzisiaj setupów to macie na YouTube, tak, na razie na YouTube, na Instagramie to będzie spokojnie, tak, to nie zginie. Jak będę mógł, to ja to wydam, tak, na Instagramie też. I wtedy będą relacje i tak dalej, i tak dalej. Zresztą co będzie na Instagramie z postów, to będzie tak, to co ja robię zdjęcie, screeny, to właśnie dam to na YouTube. No, tak, na YouTube też, tylko na Instagramie mi chodzi, nie? No właśnie. Więc tutaj i tutaj, tak na stronie nic nie będzie, tak na stronie nic nie ma, bo ja nic nie zapowiedziałem twórczego, ale reszta będzie, tak? Dobrze? No i tyle, tak? Bo oczywiście, jeżeli chodzi o nasze rzeczy twórcze, tak to wiecie, że wolność, tak, odcień życia, tak, znaczy odcień życia ja w ogóle nie mówię, ale odcień życia, dobra, już niech będzie odcień życia, tak, from the wall, bo wiecie, że ten odcień życia ma oficjalny wariant, ma repentant, ma strong, tak, do kupienia cała trójeczka będzie osobno, taki razem oferta, tak, bez torba do okładki ramowej oficjalnego. Ty dzisiaj też na tropiki, tak, nago, halo, dzisiaj do Amazonii wyślemy, wyślemy, tak, no, no, to się nie da się pracować, no. Ja to nie do was, nie? To skarpeta mi tutaj, skarpeta musi mi tutaj pajacować, nie? No właśnie. Weź ty się nie wkurzaj, nie? Dobra, możesz dzisiaj, no, dzisiaj robimy na Amazonie, tak? Robimy. Komary. No, się pająki witają. O matko boska. Dobra, mniejsza o to, tak? Bo się tu wkurzam oczywiście, a nie na was. To oczywiście dzisiaj do Amazonii, tak? Koniecznie. No. Skarpeta. Razem z paprotkiem, nie? Dobra, więc oczywiście tam macie, tak, natomiast, bo wolność, tak, na pewno etapy, tak, na pewno ewolucja, from the world, tak, zresztą ja o tych mówiłem wczoraj, tak, dzisiaj, więc zachęcam do tych filmików. Ja wiem, że o nich były jakieś już kiedyś filmy, ale są nowe, to są nowe, tak, zachęcam do oglądania. Do lód ważniejszy, tak, wodny brzeg, wodne lilie, czysty sztorm, tak, to są najważniejsze, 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 zachęcam do tych her, głównie tych, te są najważniejsze w życiu, i prywatnie i zawodowo, tak i twórczo, więc zachęcam sobie głównie tych her, ale oczywiście wolność, czy właśnie, weź pamiętaj, jest moje Felis, tak, Creativity, Promek, tak, czy tam jeszcze, czy Nóż, tak, to też są życie w ery, tak, więc zachęcam do słuchania tych her, tak, i tyle, tak, bo za życia będzie, bo ja o tej rzeczy bardzo rzadko mówię, ale oczywiście słuchanie tą erę macie, oficjalny, strong i repentant, tak, fizycznie będzie tutaj, to tak, winy, naklejka, folia do tego, do tego i do tego, kasetek nie będzie, wiadomo, tak, kasetki to cięższe from the world nie ma, zachęcam do tego singla, tak, na YouTube, na Instagramie, tak, na stronie, na Instagramie były jakieś wydane, zresztą na Instagramie jakieś wydałem dla was te warianty, tak, i zarówno oficjalny, repentant, jak i strong, zachęcam, bo to było kiedyś, ale to było tak, cięższe from the world, też w życiu w era, tak, więc zachęcam, bo do kupienia cała trójeczka fizycznie będzie, CD, winyl, tak, na jakiej folie, tak, zapis coveru, tak, na naklejce, że się nazywa takie, tak, że proszę to i to, tak, okładka albumu z przodu, tak, jedyneczki, dwójeczki, trójeczki, że będę to repentant, strong to strong, tak, out now is here, na oficjalne to oficjalne i to tyle, tak. To wszystko z tego, tak, bo Bo odcień życia ja w ogóle nie mówię tak w ogóle, ale teraz powiedziałem o odcień życia, żeby nie było tak, że nie mówię o tej erze, bo to też jest ważna era. Na YouTube, na Instagramie, na stronie zachęcam do odcienia życia from the Vault out now, tak, ale oczywiście wolność, czyli zimna herbata from the Vault to już są ważniejsze single niż odcień życia, tak. Zimna herbata jest ważniejsza niż odcień życia. Do zimnej herbaty macie oficjalny cover, macie fantastic cover, tak, wczoraj wydany. 2 dni temu zapowiedziane, a wczoraj wydane, tak. Dzisiaj też na Picotomino, tak, robimy włosy, no. Kolejny, no. Coś znowu, znowu coś, no. Znowu coś, no. Więc oczywiście macie tam do słuchania, tak, wolność też, tak, zimna herbata. Do zimnej herbaty macie oficjalny, macie cover, zachęcam do streamingu, tak, na YouTube, na Instagramie, na stronie. To, co chciałem z tego wariantu zrobić, tak to zrobiłem, zresztą post testowy, tak, post linkowy wczoraj był, tak, na YouTube to było, tak, były też jeszcze inne rzeczy na Instagramie, na stronie. Zachęcam, bo to tam jest i to tyle, tak, bo z tego wydania to wszystko, tak, i możemy lecieć z tym gumą, tak, czy tam patykiem gumowym, tak, mam nadzieję, że to będzie dobre, tak, bo wiśniowe było dobre. No dobra, bo o wodnych erach ja mówiłem wczoraj, no film, wiecie na jaki film, więc tutaj się powtarzał nie będę mówił tylko samego, wiadomo, wiecie, co będzie fizycznie, tak, pudełko i tak dalej. Z lodu, o lodzie tutaj mówił jeszcze nie będę, tak, tutaj nie powiem o lodzie, wiecie, że to jest ważniejsza era niż zimna herbata, ale co do zimnej herbaty jeszcze, to wiecie, że oficjalny single 699, tak, bo wiecie, że bluza zroba, tak, okładki albumowej będzie zarówno do oficjalnej okładki singla zimna herbata from the Vault, Here, to i jak i do wariantu Fantasy Cover, tak, bo wiecie, że to jest single, to jest single, to tylko CD vinyl do tego, tak, na jakiej ich folia do tego i do tego, zapis na naklejce, zimna herbata, proszę to i to, proszę to i to, także ma to i to, zapisany Vault, tak, na jedno nagranie, bo wiecie, że tutaj jedno nagraniowy wariant, tak, na CD na winylu, tak, oficjalny zimna herbata i na Fantasy Cover też, Lisa Here, też jedno nagranie, tak, i zapisany Vault coveru, czyli zapis coveru, tak, Fantasy Cover, zapis coveru będzie zarówno na naklejce, jak i z tyłu, tak, okładka albumu z złota, fotki w środku, tak, bo fotki w środku będą też na warianty winylowe, wiadomo, te same, tak, na to i na to, LCD tutaj i tutaj i to wszystko, tak, no. Bo wolność wiecie, że będzie 7 wariantów, tak, 7 wariantów, oczywiście, kolek się spędził, tak, co 7 edycji, prawda, z wolności Sehir na YouTube, na stronie, na Instagramie były posty, relacje, tak, były posty linkowe też na YouTube, tak, na temat tych wydań. Zachęcam do słuchania wolność wariantów, tak, i oficjalnego singla i CD, tak, bo CD winylowe, warianty CD winylowe do całej siódemki będą, bo Bluza Torba będzie do okładki albumowej oficjalnego wolność, tak, więc oczywiście to wtedy będzie, tak, no i to chyba tyle, bo resztę to wy wiecie, tak, resztę to wy znacie, bo posty były, relacje były, tak, na stronie to było, na YouTube to było, tak, niedawno wydane, więc zachęcam do słuchania, wolność, tak, wolność też życiowa era, tak, oczywiście tak samo ważna jak zimna herbata, ale nie aż tak bardzo ważna jak Rusan Wot, o lodzie mówił nie będę, tak jak mówię, o lodzie mówił tutaj nie będę, bo za dużo czasu, tak, a musimy lecieć z tym, prawda? No właśnie, bo wszystko, co chciałem tutaj powiedzieć na ten temat, tak, bo posty na YouTube będą, tak, posty na YouTube za chwilę dam, na Instagramie posty jakie będą, takie będą, tak, spokojnie, one też będą, one też nie zginą, więc na Instagramie posty będą, na YouTube posty będą, spokojnie to będzie, teraz jest ten filmik, oczywiście codzienny, tak, nasze sprawy, w tym testing tej ciekawostki.
No i to chyba wszystko, bo wolno się powiedziałem, że tam macie na stronie, tak, cała siódemka, tak, 1, 2, 3, 4, od 1 do 6, tak, live cover, tak, okładka albumowa, tak, każdego wariantu CD winyl, tak, folia, tak, zapis coveru, tak, zapis numerku, tak, na naklejce i z tyłu każdego wariantu winylowego CD i to tyle, tak, no. Oczywiście, jeżeli chodzi o to, tak, to tutaj mamy właśnie, bo już kończymy tą erę, tak, przechodzimy do tego, tak, kończymy naszą erę, tak, to co chciałem powiedzieć na temat. O Ziemi Herbacie też powiedziałem, Fantastic Cover. Oczywiście ABC życie to też jest życie w erze, tak, bo ABC mówił tutaj nie będę, ale wiecie, że ABC życie to też jest era życiowa, tak, zresztą ostatnio była rocznica, prawda, wiecie czego, więc wydane ją macie i też zachęcam do słuchania ABC życie Out Now Year, tak, o niej powiem na inny raz, tak, a tutaj już nie będę mówić, dobrze? No. Bo tutaj mamy właśnie Raspberry, tak, mamy właśnie jakiś tam Flower, tak, mamy Delicious, czyli Delicję, mamy Profisa, tak, mamy Yummy, tak, mamy... W sumie Yummy to jest, wiecie, że tytuł Justina Biebera i jego piosenki, nie Changes, no właśnie, kto by to spodziewał, nie? Kto by nie wiedział, kto by nie skojarzył, bo ogólnie to jest firma, tak, która produkuje słodycze, mi się wydaje, tak wydaje, nie wiem, tak mi się wydaje, nie chcę was wprowadzać w błąd, ale Yummy to jest między innymi tytuł piosenki Justina Biebera, mojego idola, wiecie, nie? No, rzadko go słucham, ale uwielbiam jego muzykę. No dobra, więc, bo tutaj ma paski, tak, jakiś tam, tutaj ma paski, tutaj ma malinkę, tak, dzisiaj naprawdę robimy na piekło Tomino. Halo, do dżungli. No, to włosy, nie? Co chwilę coś, włosy, no. Muszą latać mi, no, muszą latać. Dzisiaj robimy, tak, na dżunglę, jo? Koniecznie, na komary, no. O matko boska. Dobra, więc oczywiście tutaj mamy skład, tak, tego wam czytał nie będę, wiadomo. Otwieramy, tak, bo to będzie tragedia z otwarciem, to nie wątpię, będę musiał iść po nożyczki ogólnie, ale trudno. O, właśnie. O, zobaczcie, moi drodzy, zobaczcie, już biorę kamerę, już biorę, moi drodzy. Ja musiałem otworzyć to nożyczkami, bo inaczej się tego nie dało, ale zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Zobaczcie, czekajcie, ja to wyjmę zaraz z opakowania. Bo ogólnie, oczywiście ten podgląd dzień to też pajacowo, ale trudno, nie? O, zobaczcie, o. Powiem wam, że jestem zaskoczony kolorem, tak, bo ja myślałem, że to będzie malinowe, a to jednak jest, czekajcie, o, zobaczcie, zobaczcie, w końcu, dobra, wyszłem z tego, wybrnąłem z tego, było ciężko, wybrnąłem. Zobaczcie, niebieska malina, prawda, malinowy świat, malinowy smak, tak, malinówka, że tak powiem, żelkowa, a zobaczcie, patek, ja myślałem, że to będzie różowe, wiecie, różowe, takich malina, takich macie gumy Maoam, czy właśnie, nie, Orbit nie ma malinowych, <laughs> jeszcze może kiedyś będą, bo ja tu mam, ale Orbit jabłkowe, nie, bo malinowe nigdy nie było, ale mi chodzi o te Mamba, nie, no właśnie, bo Mamba i Maoam są różowe, a tutaj różowego nie ma, tutaj jest niebieski. O dziwo, tak pachnie oczywiście, pachnie jak taka malina, tak, no nie taka jak z ogrodu, tak, domowa, wiadomo, domowe są zdrowsze, ale taki typowy słodycz żelkowy o smaku maliny, prawda? Oczywiście wyciągamy, tak, oczywiście ja to w sumie wyciągał całego nie będę, bo wystarczy, że ja to sobie urwę, o właśnie.
Bo to jest o tyle takie, że to jest gumowate, prawda? I to można sobie swobodnie właśnie wyjąć, tak to się nie pokruszy, bo to jest żelek, tak to się nie będzie kruszyć, tak to nie jest ciastko, więc tyle dobrego. Tu ma taką, tu ma tą maskę, tak, masę, że tak powiem. No i próbujemy oczywiście. Powiem wam, że to jest bardzo dobre. To nie jest aż tak pyszne jak w przypadku Moomam czy Mamba, bo Moomam i Mamba są o wiele lepsze o smaku maliny. Kocham po prostu. A tutaj macie połączenie niebieskiej maliny, prawda? Taki posmak maliny i posmak kwaskowości. Jakby nie było ten kwas, tak, ten kwas, co tu jest w tym, tak, w tym, to on tam jest i faktycznie jak jecie to tak, jak ja to zjadłem, tak jadłem, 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 to wtedy wyczułem kwas, czyli sour, nie? Czyli kwaśny, nie? No jak widać, te gumy są takie, więc nie ma co się dziwić, tak? Ocena 5 na 5, tak polecam, godne polecenie. Jak zobaczycie w sklepie, to kupcie koniecznie, to jest dobre. Nie jest aż tak wybitne jak inne rzeczy malinowe, oczywiście. O, jako owoc jest lepszy, wiadomo też. No ale to też jest zdrowie, nie używa, tak? Bardzo dobre było, polecam jak najbardziej. Kolor niebieski, bardzo ładny. Smak też taki dobry, tak? Dla mnie spoko, tak? No i tyle, dobra. Bo z tego filmu to wszystko, tak? I kończymy, tak? Bo ten film było głównie to, tak? Nasze rzeczy też były, tak? Dobra. Tu mamy tą malinkę, widzicie, bo tak wygląda malinka jako owoc, nie? No właśnie. A wiecie, że malinka jako owoc jest najlepsza, nie? No właśnie. No dobra, to tyle, tak? No.